Na ostatniej sesji Rady Powiatu Działdowskiego prezes Stowarzyszenia Działdowska Kuźnia Słowa Renata Buczyńska odebrała gratulacje z rąk Zarządu Powiatu oraz powiatowych radnych. Za co? O tym mówi sama przedstawicielka kuźni.
Miło mi by było dzisiaj uczestniczyć w sesji Rady Powiatu, a była ku temu specjalna okazja dla mojej obecności. Z przyjemnością przyszło mi odebrać gratulacje z tytułu odebrania nagrody dla Stowarzyszenia Działdowska Kuźnia Słowa pod nazwą Kuźnia Mistrzów Mowy Polskiej. Może jeszcze nie wszyscy wiedzą, że głosami mieszkańców, znaczy nie tylko oczywiście naszego powiatu, ponieważ nagroda ma charakter ogólnopolski, zdobyliśmy pierwsze miejsce, czyli zostaliśmy nagrodzeni nagrodą Vox Populi w konkursie Kuźnia Mistrzów Mowy Polskiej. To wielki zaszczyt. A starostwo dzisiaj z rąk pana starosty odebrałam gratulacje i kwiaty i jest mi naprawdę bardzo miło z tego powodu. Cieszę się, że współpraca z powiatem działdowskim tak owocuje, ponieważ głównie chodzi tutaj o powiatowe wieczory z poezją, których Państwo jesteście bardzo liczną publicznością.
Wydarzenie to było również dla radnych i gości obecnych na sali okazją do przyjrzenia się bliżej nagrodzie, jaką S D K S otrzymała podczas gali finałowej konkursu Mistrz Mowy Polskiej w Malborku.
Chciałam Państwu podziękować za to, że to zostało zauważone. Jestem szczęśliwa, że możemy realizować ten program. Zapraszam Państwa na kolejne spotkania w ramach tych powiatowych wieczorów z poezją. Mam nadzieję, że będziemy je kontynuować. Panie starosto, panie przewodniczący, panie wicestarosto.